Karawan Salon Düsseldorf 2021. Ponownie stoisko firmy Rapido. Z nami Andrzej Wróblewski, firma Camel Camp. Andrzeju, tym razem chyba bardziej popularny, co?
Tym razem tym bardziej coś podobnego, czyli jakbyśmy weszli do środka, to właściwie byśmy nie widzieli dużej różnicy, ale na zewnątrz są różnice, ponieważ to jest samochód na podwójnej podłodze. Czyli biorąc pod uwagę naszą dyskusję na temat przygotowania do zimy, ten samochód na pewno będzie lepiej przygotowany do zimy.
Tak.
Będzie cieplejszy.
Mhm.
Mniej zużyjemy gazu na ogrzewanie.
Czyli podwójna podłoga i co jeszcze?
Podwójna podłoga daje nam bardzo dobrą izolację termiczną. Wszystkie instalacje są schowane wtedy w tej podwójnej podłodze. Łatwiej jest nadzorować systemy, łatwiej jest zobaczyć, jeżeli coś się dzieje.
Mhm.
Wtedy zawsze łatwiej jest właśnie z podwójną podłogą. Natomiast ciekawostką w Rapido jest to, że zbiornik wody brudnej, tak samo jak w samochodach z pojedynczą podłogą, jest pod podwoziem.
Mhm.
Jest tak samo izolowany i ogrzewany jak w samochodach z pojedynczą podłogą, czyli nadmuchem.
Aha, czyli nad muchem, tak? Mhm, dobrze, czy przez to kamper jest wyższy?
Nie jest wyższy, jest mniej więcej tej samej wysokości, a jest skonstruowany w inny sposób, ponieważ w samochodach z pojedynczą podłogą mamy podwozie fiatowskie od początku do końca, czyli począwszy od kabiny, a skończywszy na końcu samochodu.
Mhm. Tak.
Tutaj jest inaczej, tutaj jest tylko kabina fiatowska i za kabiną fiatowską jest dokręcana część AL-KO, na podstawie której tworzona jest podwójna podłoga.
Mhm.
Ona jest troszkę niżej osadzona, dzięki temu samochód jest tej samej wysokości, a przestrzeń w środku jest zachowana taka sama.
Można było... Wchodzimy do środka modelu Rapido 8096DF. Andrzeju.
60. rocznica, tego zapomniałeś dodać, ponieważ Rapido w tym roku obchodzi 60-lecie istnienia i 6 modeli tego producenta jest w specjalnej edycji przygotowanej na 60-lecie.
Aha.
Na zewnątrz mamy inną dekorację, inne nalepki. Wewnętrznie też mamy parę fajnych, ciekawych nowości. Możemy zacząć od tutaj po pierwsze tego nadruku, który potwierdza, że to jest samochód przygotowany na 60-lecie firmy.
No dobrze, ale myślę, że to nie chodzi tylko o tą cyferkę, tylko pewnie coś producent przygotował takiego specjalnego.
Nie, nie. Specjalna edycja oznacza specjalne wyposażenie. Specjalna tapicerka dedykowana do tego modelu. Ekoskóra bardzo ciekawie przeszywana.
Co daje bardzo fajny efekt.
No i zarówno te siedzenia, jak i fotele, tak? Od razu.
Tak, no to zawsze u tego producenta, niezależnie czy mówimy o samochodach na 60. czy 55. rocznicę, bo też tam pamiętam, tyle lat już współpracujemy z Rapido, to zawsze była nie tylko kwestia wizualna, ale też kwestia wyposażeniowa. Z kwestii wyposażeniowych, na przykład samochód w standardzie ma alufelgi 16, czyli samochód jest troszkę lżejszy. Druga rzecz, ma piec gazowy w wersji 6 z grzałką elektryczną.
Mhm.
Kolejna rzecz, tutaj nad tobą jest panel sterujący, który jest no, rozszerzony. Mówimy o tym panelu z lewej strony.
Tak, tak.
Jest nowym panelem, jest ciekawszym panelem.
O tak wygląda, tak designersko, bardzo fajnie, tak.
No, fajną rzecz tutaj przygotowali. Co mamy jeszcze? Poza tapicerką jest tutaj dodatkowy zestaw bardzo fajnych, kolorystycznie ciekawych poduszek.
Czyli też to w standardzie dostajemy.
To jest w standardzie.
Myślałem, że to jest ekspozycja targowa, no ale to.
Nie, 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 nie. To, co widzimy tutaj jest standard, no prawie wszystko, bo automat oczywiście nie jest standardem. Zwracam uwagę na ten element. Tutaj on był troszkę w zeszłym roku inaczej, dziękuję, zrobiony. W zeszłym roku była to otwarta część. W tym roku producent dopracował taki element zamykany.
Mhm.
Mamy dodatkową szafkę nad kierowcą, co jest fajne, żeby sobie tam jakąś mapę wrzucić. A drobiazg, a cieszy. Z jednej i z drugiej strony zwracam uwagę, że one bardzo delikatnie się otwierają i delikatnie się podnoszą.
Tak.
Czyli wystarczy popchnąć i one nie podskoczą do góry z hałasem, tylko delikatnie się zwijają. To jest no, zaleta. Chodźmy tutaj do tylnej części. Kuchnia standardowa, jeśli chodzi o Rapido, bo Rapido chyba już w 100% przeszedł na tak zwane układy face to face, czyli dwie osobne ławki przekształcane w miejsca homologowane do jazdy. Zwracam uwagę, że miejsca w Rapido są bardzo ciekawie tutaj rozwiązane. To jest podłokietnikiem, ale też można to wyciągnąć i po obróceniu, po podniesieniu platformy staje się zagłówkiem.
Tak. Jest zagłówkiem. Mhm.
Także dwa w jednym. Bardzo fajne rozwiązanie tutaj producenta.
No rzeczywiście nie ma problemu z tym przenoszeniem tego i chowaniem i tak dalej, nie?
Tak, no jest wykorzystane.
Tak, tak, tak.
Także nie trzeba gdzieś tego wyrzucać. Idąc tutaj dalej, kuchnia w tak zwaną L-kę odwróconą, licującą tutaj z tą drugą ławką.
Tak, dużo, przepraszam, dodam dużo przestrzeni i bardzo dużo miejsca tak właśnie komunikacyjnego takiego, jeżeli nie siedzimy przy stole, nie? Tutaj to się daje zauważyć, że ta odwrócona LK stwarza takie wrażenie dużo większej przestrzeni.
Nie tylko wrażenie, ale taka jest, tak jest.
Tak, tak jest rzeczywiście.
I zwróć uwagę, że tutaj mamy bardzo dużo, taki szeroki korytarz, gdzie możemy bez problemu chodzić w jedną, w drugą stronę, nawet dwie osoby mogą się tutaj minąć. Jeżeli nie chcemy mieć tego korytarza, no to w bardzo łatwy sposób możemy stworzyć sobie duży stół. Ten stół oczywiście jest przesuwany i obracany w każdą ze stron. To jest schowek, do którego mamy dostęp tylko od góry, nie mamy dostępu od dołu.
Mhm.
Kolejny schowek, który otworzymy, ten, który jest tutaj, to jest schowek, do którego mamy dostęp i od góry, i z boku. Zarówno z jednego boku, jak i z drugiego boku są klapy zewnętrzne, które po otwarciu dają nam dostęp do tego schowka, do którego teraz zaglądamy.
A. Czyli...
Tylko od boku, od zewnątrz.
Mhm.
Czyli możemy tam na przykład, nie wiem, z zewnątrz schować narty.
I te schowki rozumiem, że są ogrzewane i tak, wentylowane, tak.
Ogrzewane, wentylowane, oświetlone. Czyli bardzo dobrze są.
Czy klienci Integry, kupujący Integry zwracają na to uwagę, czy...
Jest coraz więcej klientów, którzy oczekują, że samochód będzie samochodem całorocznym. Nie tylko z punktu widzenia nart, bo nie każdy z nas jeździ na nartach, no ale chcą podróżować zimą i chcą, żeby ten samochód można było wykorzystywać przez cały rok.
No dobrze, a jak jest ze schowkami? Czy też zwracają na to uwagę, czy to jest po prostu taka inwencja?
Zwracają uwagę, są szczególnie pod wrażeniem tutaj tego schowka, gdzie można włożyć bardzo długie rzeczy, bo przez całą szerokość samochodu, no, to jest schowek, który możemy schować tam rzeczy o długości 2,30 mniej więcej.
No to już takich nart się nie używa, także te narty spokojnie tam wejdą.
No, chyba że mówimy o skokach.
Biegowe. Aha, albo skoki, no tak.
Nasz sport narodowy.
Tak jest.
Ostatni schowek jest tutaj schowkiem takim bardziej technicznym, gdzie mamy tutaj pompę wody, całą instalację wodną, wszystko jest bardzo przejrzyste. Mamy też tutaj zawór ten do spuszczania bezpieczeństwa, który spuszcza wodę z pieca gazowego.
Bezpieczeństwa. Mhm. No to jest też bardzo ważne, ponieważ nie musimy gdzieś tam podnosić czegoś, zdejmować materacy, tylko mamy dostęp tutaj i widoczny.
Kolejna fajna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, zwróć uwagę tutaj na ten przycisk. Centralny zamek, zamek odblokowujący szufladę i je blokujący, czyli teraz są zablokowane wszystkie szuflady kuchenne.
Mhm. Aha.
Teraz je odblokowuję, czyli możemy sobie wszystkie je otwierać.
Tak.
Jedną, drugą.
No to też widziałem już u innych producentów bardzo fajne rozwiązanie.
Jest.
Szczególnie, że nie musimy tam tych przycisków żadnych szukać, ani pamiętać o tym.
Dodatkowa opcja, którą tutaj mamy, to jest dodatkowe miejsce odkładcze.
Tak.
Chociaż zwracam uwagę, że w modelach typu face to face, gdzie no, miejscem roboczym znajduje się tutaj, mamy tak naprawdę miejsce odkładcze na stole, które mamy.
Tak. No tak, też możemy to zrobić.
Także to jest kolejna zaleta układów face to face.
Mhm. No dobrze, to przechodzimy dalej. Prysznic.
Prysznic. Prysznic z dużym oknem dachowym, w bardzo fajnym podświetleniu. Na dole mamy dodatkowy element drewniany.
Tak.
No i tutaj, żeby pozamykać, zamknąć w czasie kąpieli tą część, gdzie używamy wody, mamy dodatkowe drzwi.
Mhm.
Wszystko na uszczelkach magnetycznych.
Dobrze. Ja zwracam na to uwagę.
Tak zwana suszarka na ręcznik.
Tak.
Z tą część łazienkową, może zaproszę Ciebie tutaj. Możemy oddzielić zarówno od jednej strony, jak i od drugiej, czyli z tamtej strony oddzielamy drzwiami, które są drzwiami łazienki, a z tej strony przesuwamy przy pomocy drzwi takich przesuwanych z jednej i z drugiej strony.
Tak. Mhm. A. No, bardzo, bardzo ciekawe rozwiązanie.
Fajne. I teraz zobacz, proszę wejść do środka, ile jest miejsca w kuchni, przepraszam, w łazience i pod prysznicem.
Tak.
No i dodatkowo mamy jeszcze tutaj ten korytarz łączący jedno z drugim.
No, rzeczywiście to wszystko, uwzględniając to wszystko, no, łatwo się tutaj można poruszać i bez jakiegoś tam większego krępowania obracać.
Dużo przestrzeni.
Wszystko jest widać przemyślane.
Łóżko.
Tak.
Łóżko tylne dość duże, 160 cm, rzadko spotykana taka szerokość.
Tak.
W tej chwili jest podniesione maksymalnie do góry, czyli możemy sobie je mniej więcej do tego poziomu, tutaj do tego poziomu, to jest poziom, zakres regulacji.
A rzeczywiście mamy tutaj, tak, tak. Tak.
Pod łóżkiem mamy duża szuflada na pościel.
Wielka szuflada, wielka, naprawdę wielka. Tak.
Tu jeszcze zwracam uwagę na to pokrętło. Tu przy pomocy tego pokrętła możemy zrobić tak zwany tryb. Oj.
O, tam jest zablokowane może przez tą folię i...
Nie będziemy się szarpać teraz z tym.
A, tam blokuje jeszcze.
I druga poduszka, natomiast to łóżko się wsuwa mniej więcej o 10 cm i tworzy się zagłówek, także tworzy się wtedy takie miejsce relaksacyjne nie do spania, tylko do czytania czy do przeglądania chociażby telefonu.
Tak, tak. No, do czytania, tak jest. Ja bym jeszcze zwrócił uwagę, zobaczcie, jak fajnie teraz już producenci myślą o otwieraniu. Już nie ma tych klamek, tylko wszystko jest kliki. To jest w czasie jazdy bez problemu.
Tak, w Rapido to jest... I zwróć też uwagę, że wszędzie tam, gdzie są kliki, tam nie mamy błyszczących powierzchni.
Tak.
Czyli nie będzie widać paluchów.
No tak, czyli paluszki nie pozostawiają śladów. Czyli dla pań, którym to przeszkadza, jest to duże ułatwienie.
Tutaj mamy, tu zobacz, mamy to samo rozwiązanie.
Tak, tak. Dokładnie. No i też bym zwrócił uwagę jeszcze na wykończenie właśnie tych frontów. Powiem tak, bardzo eleganckie, takie stonowane, ale ekskluzywne moim zdaniem.
To jest jeden z kolorów ze słojami poziomymi. Się nazywa ta stylistyka Nakarat.
Mhm.
Samochód również możemy zamówić w stylistyce Bellagio. Stylistyka Bellagio to są meble jaśniejsze, zdecydowanie jaśniejsze, które też mogą występować w połysku. Ostatnie ciekawe rozwiązanie, które chciałbym, Sebastian, Tobie pokazać. Zobacz tutaj to. To jest coś, co Rapido wprowadziło w zeszłym roku. Uchwyt na telewizor. Normalnie ten telewizor mógł mieć przekątną no 22 cale, to już właściwie do samego końca był.
Tak, tak.
Natomiast w tym rozwiązaniu możemy ten telewizor wyciągnąć. On jedzie w pionie, a następnie go obracamy do poziomu.
Tak. Tak.
Bardzo fajne rozwiązanie, pozwalające na oglądanie telewizora o przekątnej nawet 32 cali.
No i przede wszystkim nie koliduje ani nie zahacza się w czasie transportu.
On się tu bardzo, bardzo ładnie chowa w tą wnękę.
Tak, tak. Tak, w czasie korzystania takiego codziennego, kiedy telewizor jest włączony. Lodówka, jeszcze tutaj dodam lodówka, oddzielny zamrażalnik, Thetford, tak, i na dole chłodziarka.
I na dole chłodziarka. Duża, 150 chyba 7 litrów.
Tak, tak jest. Dobrze. Może jeszcze przejdźmy do garażu.
Tutaj akurat w tym samochodzie mamy ogrzewanie Alde, które tutaj widzimy kaloryfer i system ogrzewania Alde.
Tak.
Tutaj z tej strony standardowo prysznic i tym przyciskiem możemy obniżyć łóżko, jakbyś mógł pokazać. Tu nie ma jakiegoś dużego tempa, jeśli chodzi o obniżenie tego łóżka, natomiast obniżenie go o te 30 cm a zajmuje około 20-25 sekund.
No tak, ale wiadomo, im mniejsze przełożenie, tym mniej się psuje i I jest to mocniejsze.
Także jesteśmy już prawie na samym dole.
Tak. No to rzeczywiście dużo możemy obniżyć. I to zresztą widzieliśmy już w środku. Bardzo duży garaż. Bardzo duży. No i ogrzewanie Alde. Możesz zdradzić cenę w Polsce? Tak orientacyjną oczywiście, bo to...
Gdzieś chyba około 3000 euro netto ogrzewanie ALDE.
Aha.
System ogrzewania ALDE, ale naprawdę musiałbym zerknąć do cennika. Dostaliśmy cenniki 2 tygodnie temu, 3 tygodnie temu, także jeszcze nie znamy ich na pamięć.
Dobrze. Andrzeju, dziękujemy bardzo za zaprezentowanie.
Dziękuję.
No i zapraszamy do firmy Camel Camp w Poznaniu, jeżeli ktoś jest zainteresowany takim kamperem.
Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam.